Widzisz ten post na Facebooku. Facebook zaraz upubliczni wszystkie twoje zdjęcia. Wklej ten status, żeby się chronić. Brzmi pilnie. Twoi znajomi to udostępniają. Ale to kłamstwo. To nie jest nieszkodliwy łańcuszek. To idealnie zaprojektowany wirus psychologiczny, zaktualizowany na erę mediów społecznościowych. Hoax działa w trzech odrębnych etapach. Po pierwsze, dostarcza ładunek emocjonalny. Musi on być potężny albo ekstremalny strach. Twoja prywatność jest zagrożona. Nadzieja, coś wygrasz. Albo empatia. Jeśli masz dobre serce, prześlij to dalej. Razem możemy uratować wielu ludzi. Po drugie, dostarcza potężny dowód społeczny. Widzisz, że udostępnili to twoi znajomi, twoja rodzina, nawet ludzie, których szanujesz. Twój mózg wyłącza krytyczne myślenie, zakładając, że skoro oni w to uwierzyli, to musi być prawda. Na koniec daję ci jasne, wiralowe wezwanie do działania. Skopiuj i wklej na swoją tablicę lub udostępnij, by ostrzec innych. To nie jest tylko sugestia, to polecenie, które zamienia ciebie w następnego nosiciela wirusa. Ale jaki jest prawdziwy cel? Rzadko jest to bezpośredni hak. Celem jest mapowanie sieci społecznych, szerzenie dezinformacji na masową skalę lub po prostu testowanie, jak szybko potrafi rozprzestrzeniać się kłamstwo. To prowadzi do fundamentalnego pytania o informacje, które udostępniamy, kiedy nasze własne dobre intencje mogą być użyte jako broń do szerzenia kłamstwa, jak mamy decydować, co jest prawdziwe?